Cześć kochani! Witam Was we vlogu, w którym opowiem o kosmetykach, które stosuję teraz podczas wakacji, o kosmetykach, które zabieram ze sobą na urlop. Są to nowości, ale są to też rzeczy, które stosuję od miesięcy albo od lat i mogę Wam serdecznie polecić, bo wiem, że podczas upałów, podczas wakacji mamy problemy, dziewczyny, z tym, żeby czuć się świeżo, żeby ten makijaż wyglądał dobrze. Mam tutaj jeden flakon perfum, które mnie orzeźwiają w gorące dni. Mam kosmetyki kolorowe, mam kosmetyki pielęgnacyjne. Od razu przejdę do rzeczy i opowiem Wam o tych wszystkich kosmetykach, bo one się u mnie sprawdzają i mogę polecić serdecznie. I pierwsza rzecz, o której mówiłam już tyle razy i powtarzam się po raz kolejny, to są słynne bibułki matujące marki Inglot. I są to bibułki, które w bardzo łatwy sposób zbierają nadmiar sebum z Waszej skóry. To jest, tak wygląda bibułka, przykłada ją się po prostu do skóry, dociska i cały, słuchajcie, nadmiar sebum, szczególnie z tej strefy T, ląduje na tej oto chusteczce i e, Wasz makijaż jest odświeżony w trzy sekundy i nie musicie dokładać kolejnej warstwy pudru yy, i wtedy nie utworzą się te wypryski czy niedoskonałości, no bo wiadomo, jak się tego pudru dokłada, dokłada e, z każdym kolejną godziną, <laughs> dniem, no to ta skóra w pewnym momencie się buntuje, tak? No po prostu pory się zatykają. Lepiej użyć właśnie takiej oto bibułki matującej i właśnie nadmiar sebum w łatwy sposób usunąć. trzydzieści dwa złote kosztuje takie opakowanie, bo kupiłam sobie, widzicie, na wyjazd. I jest tu pięćdziesiąt sztuk takich bibułek. One były kiedyś tańsze, kosztowały dwadzieścia jeden złotych, ale nadal to jest świetna cena do jakości i nadal kocham je, polecam i rzucam w świat, powinniście je mieć, bo naprawdę się sprawdzają. Idziemy dalej. Kolejny produkt, tym razem jedna z moich ulubionych marek, marka Bobbi Brown i e, słuchajcie, baza pod podkład z filtrem, uwaga, S P F trzydzieści pięć. Jest to baza pod podkład, która e, daje takie mm, wykończenie, widzicie, jakieś takie perłowe, można by rzec, ma taki perłowy pigment w sobie i skóra po użyciu no, jest taka rozświetlona, jest taka wygładzona, rozjaśniona. Cudowny efekt na skórze, ale najważniejsze w tym produkcie jest to właśnie ten wysoki filtr, bo ja wiem, dziewczyny, że nam nie po drodze jest z filtrami, jeśli chodzi o kremy i wiele kremów bieli i to się wkurzamy. Wiem, jak jest. Zaraz Wam pokażę mojego sprawdzonego hita. Natomiast jeśli krem nie przechodzi, to może właśnie taka baza i potem dopiero podkład z filtrem. Jednak po Bożemu byłoby tak, że właśnie krem z filtrem. Ale mówię Wam, że coś takiego jest, że właśnie ten produkt jest bardzo dobry, bardzo wydajny. Starcza na dwadzieścia cztery miesiące data otwarcia. Ja już go stosuję od kilku miesięcy i rzeczywiście, jeżeli mamy bazę pod podkład, to ta skóra jest wyrównana, ten podkład dłużej się trzyma. Pięknie się wygląda, krótko mówiąc. Ja polecam ten konkretny, bardzo lubię i to jest pierwszy pod, Pierwszy tak, pierwsza taka baza, którą, druga, bo jeszcze chyba Smashboxa kiedyś jakąś jedną lubiłam, ale rzeczywiście stosuję i lubię. Nie lubię silikonowych, ten taki nie jest. Ten jest taki rozjaśniający, wygładzający, właśnie z takim perłowym pigmentem. Cudo. trzydzieści pięć filtr, to jest ważne. Dobra, idziemy dalej. Jak jesteśmy przy filtrach, e, marka Sisley. Mój ulubiony krem do twarzy z filtrem, uwaga, S P F pięćdziesiąt i to już jest końcóweczka, końcóweczki. Już mi się kończy, słuchajcie. Krem, który jak go zastosujecie, to słuchajcie, pach i go nie ma. Tak, on się tak szybko, błyskawicznie wchłania, bo wiemy, o co chodzi z filtrami w kremach, że niestety no, no jest taka biała poświata, no ciężko się wchłania i tak dalej. Tu tego kremu już nie ma. Cudowny pielęgnacyjny krem, którego ja teraz już tak naprawdę ostrożnie, jak jest właśnie full słońce, to go stosuję i świetnie się sprawdza. S P F pięćdziesiąt, mogę od razu położyć na niego podkład i pięknie współgra. Produkt drogi, ale produkt cudowny. I z produktami marki Sisley, no nie będę ukrywać, jest tak, że jak mam na przykład maskę jakąś taką ulubioną z tej serii Orchidea, to ja potrafię tam przeciąć, żeby wyciągnąć całość, słuchajcie. No taka marka, no sztos, no po prostu ja lubię markę Sisley. Jak już jesteśmy przy tej marce, to jeszcze powiem o takiej, wydaje mi się, że to jest nowość. To dostałam akurat w przesyłce P R-owej i jest to, słuchajcie, pielęgnacyjny krem, mogę go tak nazwać raczej taki B B, który daje cudowny, naturalny efekt na skórze, wygładzenie koloru. No, skóra jest po prostu, no wow. I słuchajcie, on jest chyba w dwóch kolorach, ja mam jeden light, ale daje taki piękny, słuchajcie, efekt delikatnego makijażu. Tutaj ten produkt daje nawilżenie, bo jest ekstrakt z białej lilii, jest wyciąg z gryki, czyli chroni przed zanieczyszczeniami w mieście. A właśnie najważniejsze jest to, że pięknie, pięknie wyrównuje koloryt skóry i ja go naprawdę bardzo, bardzo lubię, polecam. No, ogromna słabość do marki Sisley, miałam, mam i pewnie mieć będę. Mm, lubię, naprawdę i polecam, tylko że widzicie, no tu jest filtr piętnaście, więc ja go stosuję, jak nie ma słońca. Widzicie, mam trzydzieści pięć, piętnaście, razem się ładnie sumuje, pięćdziesiąt i mam taki, widzicie, duet. I rzeczywiście jak nie mam nagrań, jak nie mam sesji zdjęciowych, to sobie lecę takim delikatnym, e, kremem. Ja go nazwę B B, na pewno on jak krem koloryzujący, może tak się nazywa, ale bardzo, bardzo lubię, bo właśnie daje efekt, e, ładnej, wygładzonej, naturalnej skóry e, i ten kolor jest delikatny i ten kolor pięknie, e, złączy się z Waszą skórą.
z odcieniem Waszej skóry. I idziemy dalej. Jeżeli już przytrafi nam się jakaś niedoskonałość, a się czasem przytrafia, to S O S Start marki Eisenberg to taka linia właśnie, mam wrażenie, że dla młodszych, ale słuchajcie, nam starszym też się jakieś pojedyncze wypryski zdarzają, a szczególnie, ale dzisiaj gadam jak nakręcona, a szczególnie jak e, na przykład nosimy te maseczki i coś tam wyjdzie. U mnie też wyszło i wczoraj była tragedia, posmarowałam na noc, już jest pół tragedii, słuchajcie, na mojej brodzie. Naprawdę wspaniały, bezbarwny żel na pojedyncze krosty, który ma składniki antybakteryjne, ma składniki złuszczające, ale nie powoduje ściągnięcia skóry, bo mnie denerwuje, jak mam jakiegoś krostę, pryszcza, niedoskonałość, posmaruję i ja czuję wręcz takie aż ściągnięcie. To jest takie nieprzyjemne. Tu tego nie będzie, a zadziała. Ten oto produkt to jest tylko, słuchajcie, dwadzieścia mililitrów, ale starczy Wam na wiele, wiele miesięcy, jak nie macie dużo pryszczy, a mi się tam pojedyncze historie zdarzają. sto dwadzieścia dziewięć złotych, ale ja go już mam, mam i cały czas dużo w środku i stosuję właśnie na jakieś takie pojedyncze historie. Bardzo dobry. Oczywiście omijamy tam okolice oka, no ale tam się niedoskonałości nie zdarzają. Ja stosuję na noc, a jak jestem w ciągu dnia przed komputerem i coś tam mi się wydarzy, to też w ciągu dnia go stosuję na tę pojedynczą zmianę. sześć miesięcy od otwarcia, no mi się kończy te sześć miesięcy już, bo ja go na pewno mam pół roku, jak nie dłużej, a lubię bardzo, bardzo dobra rzecz. E, idziemy dalej, słuchajcie, to wracamy do makijażu. E, dwie rzeczy, dwie kredki, które lubię. Słuchajcie, dwóch moich ulubionych marek, Bobbi Brown i Sisley. Sisley to jest nowość, ale już się zakochałam, ponieważ jest to kredka wodoodporna, którą mogę sobie pomalować górną powiekę i daje taki piękny, metaliczny odcień na oku. Ja podlinkuję w ogóle tę kredkę Wam, wszystkie kosmetyki podlinkuję, żebyście wiedzieli, bo ja teraz zacznę szukać numeru, to nie znajdę. Wiem, że jest tak, Sparkling Pearl, czyli takie widzicie, coś świecącego, coś perłowego i rzeczywiście taki kolor jest. Drugą kredkę, którą mam, marki Bobbi Brown, też właśnie do powiek, gdzie tylko ta jest bardziej matowa, ale też podlinkuję Wam ulubioną, o, z marki Bobbi Brown, bo jej akurat tutaj nie mam. To są takie dwie, dwie kredki, które ja zastępuję sobie taki makijaż, jak chcę troszeczkę być pomalowana, to właśnie taki tam kreskę eyelinerem, którą dzisiaj mam, ale dzisiaj jest akurat chłodniej, to sobie zastępuję właśnie czymś takim. Tą część ruchomą powieki maluję sobie właśnie taką e, świecącą e, kredką albo taką bardziej matową i, i już, i rzęsa, i wystarczy. I wtedy to oko jest takie świecące, coś tam jest, blinki, blinki i jest właśnie taki wakacyjny, delikatny, e, fajny look. A jeżeli rzęsa, to oczywiście też tusz do rzęs. I słuchajcie, to jest pierwszy tusz do rzęs marki Bobbi Brown, który nie skleja rzęs. No po prostu nie ma możliwości, żeby ten tusz do rzęs Wam je skleił. On je cudownie, cudownie rozdziela. Każda idzie oddzielnie ta rzęs i w ogóle nie zbija się w żadne grudki, nic takiego się nie dzieje. Ten tusz nazywa się Smoky Eye Mascara i to nie jest tusz, który Wam pogrubi rzęsy. Nie, on je pięknie rozdzieli, on je lekko podkręci, ale na pewno nie podgrubi. Natomiast latem chcemy, żeby ten look był taki naturalny, tak? No bo muśnięty jesteśmy tym słońcem, od razu lepiej wyglądamy i taki tusz do rzęs idealnie się sprawdzi. On jest odporny na pot, odporny jest na rozmazywanie się, ale nie jest wodoodporny. Ja nie stosuję tuszów wodoodpornych z racji takiej, że noszę soczewki, to moje oczy, powieki są już trochę przemęczone, więc tusz mam zawsze zwykły. I jeszcze z takich nowości dwie, dwa cuda. Słuchajcie, taki piękny puder brązujący, który w skład ma właśnie rozświetlacz, puder i róż. Ja sobie mieszam i na kości policzkowe. I dla mnie nowość, a ten produkt jest już na rynku. Zobaczcie, jak to wygląda. Marka Tom Ford, piękna, cudo takie o, słuchajcie, proszę bardzo, taki o puder brązujący w kolorze Gold Dust i to jest dla mnie nowość, ale on jest już długo na rynku, zabieram go ze sobą na wakacje. La Mera zresztą też, to takie moje dwa cudeńka, caceńka, które muszę mieć. I w przypadku tego produktu oczywiście nakładamy dużym pędzlem, oszczędnie, spodobało mi się, a to akurat stosuję na kości policzkowe. No, taką mam, widzicie, politykę. I lubię bardzo te produkty. I na koniec, słuchajcie, oczywiście, jeżeli orzeźwienie, jeżeli świeżość, to marka Jo Malone London i English Oak i Hazelnut to jest, słuchajcie, zapach korzenno-drzewny. Zapach, który, o matko, jest cudowny. Jest e, to najbardziej orzeźwiający zapach tego lata, z którym ja mam do czynienia. Zapach, dzięki którym, dzięki któremu ja się czuję świeżo, ja się czuję orzeźwiająco. On ma taki, słuchajcie, zapach na gorące dni. Właśnie to jest zapach dębu, dokładnie i orzecha laskowego, zielonego orzecha laskowego. I e, ja już mówiłam, jeśli chodzi o Jo Malone London, te w jasnych butelkach są mniej, mniej, mniej trwałe, natomiast ten zapach, ten konkretny, czyli dąb i zapach dębu i orzecha laskowego jest zapachem trwałym. W przeciwieństwie, którego też bardzo kocham, Sea Salt, Wood Sage and Sea Salt, ten z solą morską, który ginie szybciutko, ten trzyma się bardzo długo na skórze. Mimo widzicie, że to jest um, z, z tej jasnej butelki. Ja, kto mnie słucha, to wie, że w jasnych są mniej trwałe, natomiast ten konkretny, który Wam podlinkuję też, trzyma naprawdę się na skórze i na ubraniach bardzo długo i jest Po prostu takim zapach, zapachem orzeźwiającym, odświeżającym. W zeszłym roku to był, słuchajcie, Rabarbar Hermes, też podlinkuję, bo też cudowny. A w tym roku Jo Malone London, właśnie dąb i orzech laskowy. Dobra, tyle, ale się nagadałam, słuchajcie, dzisiaj nie wiem, jakaś byłam nakręcona. Jeżeli się podobało, łapki w górę, wszystkie kosmetyki pod vlogiem, e, dawajcie znać, e, jakie jest wasze wakacyjne odkrycie. Może jakaś mgiełka, bo by mi się taka przydała, taka odświeżająca. Coś takiego delikatnego właśnie, żeby odświeżyć makijaż. A może macie coś, co jest prawdziwą petardą. Piszcie, dziewczyny, bo ja z tych komentarzy po prostu, krótko mówiąc, korzystam i z waszych rekomendacji kupuję te rzeczy niejednokrotnie, także one mi się bardzo przydają, te wasze komentarze. Dziękuję pięknie, żegnamy się. Pa! Ło, ale gadałam jak nakręcona. Szok. No. Dobra, mamy to.